Dzień dobry, widzowie, kolejny odcinek, kolejny vlogcik Grow a Garden z Krystiankiem, dzień dobry! Krystianek jest duchem, bo będziemy dzisiaj yy, tego otwierać.
Witam!
Klasycznie trzeba Robuxy wydać nowy update, co się zmieniło?
Tak.
Mam nowe dinożary. Dinożarły.
Donation Żarły?
No tak, ale one są takie, no, raptora każdy zna, ale mam takiego jeszcze, patrz. Taki Stegosaurus.
Mmm.
I on daje Harvest Fruit Duplicates.
No podobno stegozaury są dobre.
No, że duplikuje, jeżeli zbierasz. I jeszcze dodatkowa szansa, jeżeli to jest prehistoryczny typ rośliny.
Mhm.
A dzisiaj taki zdobędziemy. Bo tam widzisz, tam rośnie na przykład firefly, co nie? Tutaj, o.
Mhm.
I one są zrobione duże i one będą rosnąć, ale nie mamy tego.
Widzę.
I nie mamy rainbow, także dzisiaj zdobędziemy być może, jeżeli się uda, to będzie super, jeżeli nie, to szkoda. Yy, jeszcze chyba mogę odebrać jajo. Ale nie wiem. Albo questy jeszcze mogę skipnąć. O cholera jasna. Być może mogę.
O, prawda.
Yy, skipowałem dzisiaj już, przyznam się. I nie wiem czy... A, piętnaście minut jeszcze, no to nie mogę. Ale mam dwa jaja. To jeszcze dwa jaja otworzę, wiesz?
Mhm.
No dawaj, szybkie, szybkie.
Ja to ci powiem, zapomniałem. Wczoraj, wczoraj miałem jeszcze zrobić te questy i zapomniałem o tym.
Staję, jeszcze szybkie dwa jajca. Przed openingiem yy, tych roślinek robimy jeszcze dwa jaja. Szybkie jajca.
Mhm. Dawaj, szybkie jajka.
I mamy... O kurde. Ski mam spoiler, ale... Co to daje?
Pterodaktyl!
Dobra, witamy serdecznie. Mamy nóweczkę. A weźmy tego Honeybee. Pick up. Dobra. Pyk, co dajesz, misiu pysiu? E, view, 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 view.
Na dole.
E, co jedenaście minut flapuje wingami i wysyła wiatr. A, że... O, Windstruck robi!
Do trzech randomowych tych Windstruck nakłada, no.
I jeszcze osiemnaście i pół procent szans, że zrobi Twisted. Spoko, fajnie. Zawsze jakiś efekcik.
Mhm. I zwiększa, y, zwiększa jumpa.
No, czyli... O! O!
No.
Coś tam, coś tam zwiększył.
Ogólnie y, też sobie sprawdziłem w międzyczasie, żebyśmy wiedzieli, nie?
No.
Z tych jajek, z tych jajek możesz trafić sześć dinozaurów.
Jest jakiś najrzadszy? No.
Sześć. Wszystkie są legendarne, tylko jeden jest divine. Jest to T-Rex.
Okej, to właśnie go trafiam. O, trafiłem raptora. Dobra, nieważne.
To jest T-Rex. Jak chcesz wiedzieć, co robi T-Rex?
A masz już? Wiesz już?
No, tutaj widzę, no. Mam napisane.
No, co robi T X?
T-Rex co dwadzieścia minut. E... Aha, zabiera najbardziej wartościową mutację z, e, z owocu i nakłada na trzy inne.
O kurde, mocny jest.
Co dwadzieścia minut.
O, to jest mocne bardzo. Stary, Exotic Ancient Seed Pack.
No.
Lecimy, trzeba zdobyć, jak się nazywało?
Mhm.
Fossili. No dokładnie to.
Fossil, Fossilite.
Dokładnie to trzeba zdobyć. Także zdobywamy to w tym momencie! No, stone bite.
Jakby to siadło, to bym się tak wkurzył.
No, to było łatwe wtedy. Nie musiałbym Robuxów wydać. A zobaczymy, ile wydamy. Myślę, że trochę wydamy. O, Firefly by był fajny. A nie mamy, mamy Paradise Petal.
No.
Czy to fajne? Nie wiem. Choć się domyślam, że to będzie fajne teraz.
Choć się domyślam, że raczej bidny.
O. Ej, ten Horned Dino Shroom podobno da się fajnie go zrobić dużego. I ludzie sobie robią reclaimerem.
No ja ostatnio sadziłem.
Ludzie sobie robią reclaimerem takie olbrzymie, że takie wód na pół mapy, co nie? To widziałem akurat.
Pytanie po co?
E, bo podobno jest dobra wartość wtedy, a my mamy Paradise Petal.
Mhm. Ja tego w ogóle nie trafiłem ostatnio, co jest ciekawe.
Trochę cringe.
Z dziesięciu nic.
Dobra, teraz trafiam już Fiefly czy Rainbow? O, Fiefly. Ej, kurde, powiedziałem, bo pomyliłem!
Firefly Fern!
Fosil, fosil mi chodziło! Kurde!
No.
Bonebu! O, tego nie miałem jeszcze. Tego jeszcze nie miałem.
Bone Boo, to ten bambus, no, kościany.
No, nie miałem go ani razu. To mam go.
Mhm.
I mamy Horned Dino Shroom.
O, coś tam przeleciało.
To mówiłem, że fajne. Fajnie.
Mhm.
Chociaż jakiś Rainbow, coś tego typu Benz, coś trafimy? Czy...
Tego typu.
Bonebu. Git!
Mm.
Znaczy to nie, nie marudzę, nie marudzę.
Nie marudzisz ani trochę.
Ostatnia, ostatnia z dziesięciu i... Kupujemy jeszcze dziesięć.
Kubka.
Dobra, to było szybkie. <laughs> Myślę, że trochę sobie dzisiaj otworzymy.
Mhm.
O! A, otrzymany... Dobra, nieważne. Eee, pyk! Mamy?
Mhm.
I dobra, wiesz co, ja nie mam ani Rainbowa, ani najlepszego jeszcze.
Stone Bite.
To jest dziwne, jeżeli chodzi o mnie, bo ja bardzo często trafiam. Więc już się napraw go.
No, często.
E, dobra, na next się naprawi.
A czasami, czasami jesteś zepsuty, więc no.
Nie, spokojnie, spokojnie. Gra pamięta, że to ja otwieram.
A spokojnie. Dobra.
Tak, gra pamięta, patrz. O, Paradise Petal. O to mi chodziło.
Paradise Petal.
Ej, no! Jeszcze nawet nie widziałem! Tego, tego najlepszego Divine.
Ja widziałem, jak Rainbow ci przelatywał.
No to Rainbow to cały czas przelatuje. O, znowu.
Mhm.
Hornet Dino Shroom. Dobra, zrobię ich dużo, zrobię ich dużo na pewno.
<laughs> siedemnaście zasadzisz w jednym miejscu.
No, a będę reclaimem jeszcze zbierał, bo chcę zrobić dużego grzyba.
Stone Bite.
Dobra, to mi się nie podoba. Jakiś sztos, jakiś sztos, jakiś sztos, proszę.
Mm. Czy to się zamknie w dwudziestu paczkach, czy nie?
Kurde! Nie, nie zamknie się raczej w dwudziestu.
No tobie brakuje tylko tego jednego.
Tak. Najlepiej Rainbow.
Tylko tego jednego.
Aj, dobra, będzie trzydzieści minimum.
Mm.
Aj, aj, aj. Nie podoba mi się to.
Stone Bite. Kolejny Stone, tam był Rainbow.
O, jeszcze Rainbow. Stone Bite mi się w ogóle nie podoba. I ostatni z dwudziestu był Rainbow.
Aha. O!
Bonebu. Dokupmy jeszcze dziesięć w takim razie.
Ale tutaj, ale tutaj. Chciał, chciał, ewidentnie.
Well, trzydzieści paczuszek. Lecimy.
I co teraz?
No, Stone Bite. Stone Bite, widzowie.
Stone Bit.
Stone Bite. Dawaj, najlepsza roślina w tym momencie.
I...
O, jednak nie.
No, jest najlepsza, no.
No, jest najładniejsza, no, zieloniutka, ładna.
Super.
Dobra, już daj mi tego fosili lili.
Super jest, no.
No proszę, no.
Fossili Lily.
Fieflenów, fiefly, fen, mam tyle i tych nie mogę trafić. No proszę.
O, przeleciał, przeleciał.
No, nie widziałem, nie widziałem.
Był. Był, był.
Jaki kolor?
Wydaje mi się, że Divine, pomarańczowy.
O.
No to szkoda, bo my daj go nie mamy.
Mm.
No daj, no daj, no Boże, no i będę musiał czterdzieści paczków, no.
Daj mi go, daj.
Jest niefajne, ile to Robuxu się traci ogółem, no nie, no dobra.
Dwa razy Rainbow ci przyleciało.
Ej, ja mam jakieś pecha do tych paczek. Ja nie jestem dinożerowy, ja nie jestem...
No, to prawda. O, było. Widziałeś? O, i dwa razy ten.
O, Firefly Fern. Dobra, Firefly Fern jest spoko.
Ten Fern był jednorazowy, czy nie?
Nie, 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 on w kółku jest.
Nie był.
No ile tych rainbowów, wszystkiego, a i tak na koniec jest kupa.
Okej.
Dobra, teraz leci.
Prawda.
Leci, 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 leci! No i muszę dokupić czwartą paczkę po dziesięć, czyli czterdzieści.
Eee. Mhm. Prawda.
sześć tysięcy robuxów i jak tego nie dostajemy, to będzie mi smutno bardzo. Ale Firefly mam dużo i grzybów mam dużo.
Eee, no tak. Prawda.
Znaczy Hornet Dino Shroom wolałbym mieć stronę bite, ale dobra.
Eee.
Dawaj.
Tak.
Dobra, no. Te, to jest spoko, da się to podobno zrobić fajnie.
Horn Dino Shroom.
Tylko ja bym wolał...
Podobno.
Ja bym wolał dostać to, żeby sobie przetestować.
No tak, no to jest proste.
No daj mi to proszę. No proszę cię.
Daj mi proszę.
No czterdzieści paczków, no ja no to pewnie trafisz w dziesięciu, co ja?
No proszę.
Jak to będzie, będziesz otwierał? To Krystianka wpadnijcie, tam pewnie większy fart niż tu, bo to jest żart.
Tak, na pewno.
To jest żart.
Jak ja bym kiedykolwiek trafiał takie rzeczy szybko.
To jest żart. Pewnie będziesz miał farta, bo ty jesteś dinożaurowy, jak ty miałeś siedemdziesiąt serii z Arka.
Aha.
Hornet Dino Shroom. No daj, bo ja też jestem dinożaurowy, ja też gram w Arka całe życie.
Ciekawa opcja z twojej strony.
Dobra, i jaja. Ty, nie trafię z tych czterdziestu. sześć tysięcy, sześć tysięcy robuxów w dupę?
Jajka. Nie no, aż tak to chyba nie.
Chyba tak. Chyba tak. Ostatnie dwie paczki.
Ostatnie dwie paczki, no.
Dobra.
I...
I ostatnia paczka.
No to w ostatniej.
Ostatniej myślisz, że wsiądzie?
No to w ostatniej musi być, no.
To trzysta sześćdziesiąt trzy. Fiu, fiu. Leci, leci, leci!
trzysta sześćdziesiąt i...
Stone bite.
Stone Bajcik niestety.
sześć tysięcy robuxów. I ile mamy tych Firefly? Czekaj. Firefly. Dwa. I teraz szumy. Hornet Dino Shroom Seed.
sześć.
E, watering can sobie dajmy jeszcze. No to wygląda to tak, że nie jest kolorowo.
Będzie testing.
Czekaj, Firefly to one nie rośnie jakiś wybitny, więc to możemy sobie od razu podać po prostu i tyle.
Mhm.
To to wyrośnie wiadomo jakie. Oba będą małe.
Małe.
Ta, oba będą małe raczej. Ej, czemu ten... O, nie, ten jest nawet duży, ty. O Boże! To jest żart!
Ale mikrus.
To się jeszcze mi nie zdarzyło nigdy, co ja?
Największy i najmniejszy. No chciałeś mały, no to masz.
Dawaj Trovela.
Przez W.
Co? Czyli to, to wiadomo, jest git. Ale co to jest? No, to jest do Reclaimera totalnie. Dobra, teraz musimy się skupić na tym, bo podobno da się to wyhodować mega, mega duże. Mega, mega duże.
Mega, mega?
Tak, że na przykład zajmie taki kwadrat, co nie? Ten grzyb.
Mm.
I nie trzeba tutaj...
Pytanie tylko, czy tak będzie.
O. Dobra, dzięki, cię już nie chcemy.
Chyba, chyba tyle nie zajmie tutaj.
Dobra. Robimy tak. Hopla.
Mhm.
E, nie, nie, nie. O kurde, podniosłem go. Watering can.
<laughs> Successfully moved, nice.
Dobra. Odejdź ty tym...
A to nie musisz, a to nie musisz ze sprinklerami przypadkiem?
O nie, on uderzy. On uderzy. Nie, no ze sprinklerami co ty? Do rośliny? Do owoca przecież działają sprinklery chyba tylko.
Ja nie wiem. Niektórzy tam widziałem, że się grzebali ze sprinklerami.
Mogę sprinklery postawić, jeżeli wierzymy w takie rzeczy, w takie bójdy na S A. Ten jest na przykład...
A nie wiem, czy takie bójdy wierzymy.
Ten jest na przykład grubiutki. Dobra, to jaki będzie ten?
Aha. Taki niemiły jesteś, tak?
Czekaj, zobaczmy jaki będzie kolejny. Żeby te Hornet Dino Shroom...
Okej.
Dobra, będę musiał reclaimerem wszystkie walnąć pewnie, co ja?
Okay. E, istnieje taka szansa, no.
O Boże święty! Dobra. Już wiemy, że go nie chcemy. Dobra.
A, dostałeś pierda.
A, bo jakiegoś sztosa dużego, no, bo chcę sobie zrobić w ten sposób na największe rośliny, milion wszystkiego. Co się dzieje?
Daj największą.
O. Sztos.
Mm, fajne, fajne, no.
Fajnie.
Ty chyba w drugą stronę idziesz, zamiast w tą większą, to w tą mniejszą.
Stary, to jest przesada. To jest przesada.
<laughs> Już nawet owocka wydaje.
<laughs> Zamknij się.
<laughs> A.
No Boże! Dobra, idźmy jeszcze tu i ostatni. No ten musi siąść, ten musi siąść.
Ostatni. W nim nadzieja.
No nie gadaj, że Reclaimera będę musiał użyć milion.
Mm, jest taka szansa.
Będę musiał chyba, co?
Mm, zobaczmy.
Boże!
Kupa, kupa.
Boże! Dobra, no mam taki na przykład Hornet Dino Shroom z jakimiś efektami.
Nko.
Ile ty jesteś wart? To był co? Glass, czyli tak? Glass? Magnifying Glass? Tak.
Magnifying glass. Tak mówię, o czym ty gadasz do mnie? Glass? Mówię, gadasz o tym?
Dobra, i to jest warte dwieście dziewięćdziesiąt trzy miliony, to jest warte sto dwadzieścia trzy, to jest warte trzydzieści dziewięć. No dobra, to nie jest jakieś wybitne, co ja?
No nie. Nie wygląda na takie.
No nie, nie, nie wierzę. Czyli straciłem... Dobra, Hornet...
Jeszcze masz chyba to w kleju, czy nie? Jeszcze to w kleju masz.
A ten Bendbu? trzysta dziewięć... Bendbu jest najwięcej warty.
Jeszcze w kleju, w kleju jeszcze masz. W kleju jeszcze masz po lewej.
E, co jeszcze? Co?
No w kleju masz po lewej jeszcze takie.
A to? Nie.
Po lewej!
A to!
No.
siedemdziesiąt dziewięć milionów.
Eee.
Ech, czyli to ogólnie jest jeden z najgorszych...
Eh.
Nie no, nie wiem nawet co powiedzieć. To jest scam.
O ile te twoje uszy, co ostatnio wydropiłeś tego słonia, spoko.
No, one są spoko.
Tak to, no muszę przyznać,
Tak, to jest tragiczne. Nie no, nie wiem co powiedzieć. Idę jeszcze peta jakiegoś rzucić tam.
słabiutko.
Mam jakiegoś Sand Snake'a czy coś? Mam. O, Sand Snake, dobra.
Sand Snake.
Take this pet.
Mhm. Take this pet.
Te questy się zrestowały? Za cztery minuty. cztery minuty. To jest tragedia. Widzowie, no tragi tragicznie wyszło. sześć tysięcy. sześć tysięcy.
Bobox.
Żeby nic nie trafić. Mam nadzieję, że u Krystianka będzie większe szczęście. Wpadnijcie zobaczyć, jak mu poszło z paczkami. Ja, no powiem tak. Bajo jajo, naprawdę, bajo jajo. Także widzimy się w kolejnym, gdzie już na pewno paczek nie będzie. Mam nadzieję, że będzie w końcu ta najlepsza roślina, która jest lepsza niż Cotton Candy, ale trzeba ją zrobić, także jeszcze troszkę to zajmie. I co? Widzimy się w kolejnym. Ela!